Dzień dobry, nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Ciepło.
U nas ciepło jak.
Wiosna.
W czwartek może zabierzemy was na ryby. Zobaczymy. Jak poopłacamy, to zabierzemy. Zobaczymy. Może nam coś się uda.
Tak.
Bo mamy plany, trzeba karty poopłacać, pojechać.
Plany to my mamy.
Może w piątek pojedziemy. W piątek chciałem już na nasze te jechać. Na nasze drugie włości. Na nasze rancho.
Tak.
Ale zobaczymy. Dzisiaj byłem u Pitolków. Później byłem nad Bobrem. I wiecie co? Te okulary polaryzacyjne, te bardzo drogie z Temu, za chyba 10 czy 12 zł, dają radę. Normalnie dno rzeki widać. Widać normalnie, jak rybki stoją. Tylko że na rzekę to one są za ciemne. Muszą być jasne. Ale to dopiero oglądałem test dzisiaj. Jakie na rzekę, jakie na jezioro. Na jezioro są ekstra, jakie słońce. Widzicie, co ludzie nie wymyślą? Nawet pokazuje, gdzie ryby stoją. Widać ryby.
Powiem wam, że ktoś tam pisał, że przez 2 dni, że mamy zmienione głosy, bo nas choroba brała.
Coś nas brało, ale przeszło.
Tak. Nas choroba brała. Ale braliśmy, tak jak w którymś filmie mówiłam, że biorę ten Gripex Max Hot z Zatoki. Taki do rozpuszczania do szklanki. I to nam trochę, słuchajcie, pomogło.
No.
Ale nas brało nas.
Ktoś cię brał?
Tak, grypa mnie brała.
No. A teraz zgadnijcie, gdzie myśmy przyjechali. Zagadka. O, tam jest mi tu.
Jak? Tu się nie zmieszczę.
Nie, no gdzie? A tu jeszcze śmietnik. No. Tu koło tego białego, łatwiej będzie wyjechać.
Aha, tylko czy ja tu...
Zmieścisz się, zmieścisz. Paluszkiem, paluszkiem i... O. No, zgadywać, gdzie my byliśmy? Bo wam dzisiaj nie powiemy.
Tak, a Becia leci.
Tu mamy ciasto. O, babkę.
Babka nasza.
O.
Babka nasza. Dobra, idę.
Dobra, sprawy załatwione.
Tak. Muszę, słuchajcie, kupić foremki do babki. To muszę kupić i muszę kupić... Patrzcie, co jeszcze miałam kupić. Muszę kupić jajka, wiecie, że muszę kupić mąkę, mąka mi się skończyła. Tortowa. Wczoraj przy babce, jak już robiłam, to 2 łyżki sobie wzięłam mąki zerówki. Tej do pizzy.
Bo nie można do tych brać innej mąki, na przykład 650. 650 to jest mąka ciężka, to jest mąka do chleba, chlebowa. Bo każdy nieraz mówi ten. Tam pierw pojedziemy.
Gdzie?
Do Pepco i do tego, z poforemki zobaczę, póki nie ma dużo ludzi.
Przecież tam jest Pepco.
Tam też jest.
Ale to jest małe.
Pepco, Kik. Ja tylko wejdę i zobaczę, czy są foremki do babek, typowo do babek.
Aha.
Nic więcej mnie tutaj nie interesuje.
Dobra.
No. Tak, także nie można mylić tych, jak mają numery z mąki. To są całkiem inne mąki. 450 mąka ta tortowa to jest mąka taka lekka. To chodzi mi, teraz ja już nie mówię, że ona jest nie wysoko przetworzona czy coś. O, to jest po prostu mąka lekka. I teraz na przykład wziąć 650 albo 700 mąkę i zrobić z tego biszkopt, no ja uważam, żeby nie wyszedł. On by, nawet gdyby wyszedł, to on by był ciężki. Nie, nie wyszedłby, musiałby, by trzeba było dać ten proszek do pieczenia. Bez proszku nie wiem, czy same jajka by podniosły tak ciężką mąkę. Tam chyba, wiesz, staniemy na samym końcu. Bo ja tam do Kika polecę, ja tylko raz, dwa.
To trzeba iść po bilet.
Dobra.
Dobra, jedź już. Patrz, ile tam jest miejsca pod kikę. No, jedziemy do tego drugiego jeszcze zobaczyć. Byśmy wam coś nagrali, ale niestety. Muzyka gra. I pan się patrzy, że my jedziemy, no bo my jesteśmy na głównej drodze. Gołąb siedzi.
A powiedz, co ten wczoraj znalazła.
Nic. A co znalazłaś?
No co znalazła? Kogo żeśmy reanimowali?
Sikorkę. Ale widocznie coś się stało jej, bo nie dało rady jej odratować.
Szłam z Majką i sikorki nie było. Wracam, patrzę, leży sikorka. Podnoszę ją, a ona ciepła. Próbowałam ją troszkę wskrzesić, ale nie da rady.
Reanimować.
No. No to jak wskrzeszenie, jak ktoś umarł.
No i co, próbowałaś?
Próbowałam ją reanimować.
No.
Ale ja nie znam się. Sikorki, ich serce bije bardzo szybko, to ile by trzeba było tyk, tyk, tyk.
No i troszkę wody żeśmy jej dawali, nie.
Nie, wody nie wolno.
Co nim? No dzióbek tylko umoczyłem troszkę, ale jak tego to już...
Ale ona była ciepła.
No, jeszcze była ciepła.
I nie miała ani ten, jak to się... Nie było nic widać, żeby coś jej się... Tak jakby normalnie ten. Nic, tak jakby w ogóle...
Tak by może się o ścianę odbiła, czy co?
Tak. Albo o szybę może.
A może o szybę myślała, że przeleci. No nie wiem, czy o samochód. Samochód nie, bo leżała przy klatce.
Nie, bo ona nie, to ona nie tam nie jeżdżą samochody. Albo moim zdaniem mogła w szybę uderzyć.
Normalnie lato u nas. Tak, może zobaczymy, jak będzie, jak się wyrobimy, to w czwartek pojedziemy na 3 godzinki. Coś upieczemy, naszą paróweczkę. <laughs> Z tyłu siedzi. Jakąś kiełbaskę czy coś. Co nie, na takim drewienku.
Nie wiem. Czy będzie mi się chciało?
Zobaczymy. Sam pojadę.
Czy będzie mi się chciało ognisko robić?
Aha.
Bo poleżeć to ja mogę.
Kiedy ryby będziesz łapać, a nie leżeć.
No to kiełbaska czy ryby, czy co?
Zarzucisz na grunt i będziesz łapać. Zdążysz dobiec. Zobaczymy, bo my tyle jemy tej kiełbaski, że strach.
A tak w ogóle to chyba nawet nie ma kiełbaski w domu zamrażalni.
To dobrze.
Czekaj, tam prosto.
To się kupi, bo i tak jedziemy po mąkę.
Mąkę i jajka musimy kupić, bo nie ma.
O, ruch się zaczyna. No, 14. Z roboty wystartowali. I milicja też jedzie. Też zaraz będzie mnóstwo ludzi. No dawaj. Zielone. Mi się przestawiacie co chwilę. Kto mi tu grzebie? Egzamin, nauka jazdy. Pan jak się rozwalił, zobacz, instruktor. No leżąco.
Tak to my nie zdążymy, jak oni tak będą ruszać. Bo to tylko dwa samochody przyjadą.
Zdążyjemy. Zamknij oczy i jedziemy. No, Fruzia. Nasza Fruzia. No, Fruzia jaka zadowolona rano była z panem nad Bobrze, pochodziła coś nad Bobrem.
Miałem być Balcerzak, a jest masarnia u Józefa. A, bo to JBB Bałdyga. A, to też firmowe jakieś. Chodzi, są miejsca.
Gdzie mam jechać?
No prosto chyba, nie?
No dlatego się ciebie pytam.
A może w cień, bo jest gorąco. Tam Extreme coś. Extreme coś. Umiesz to? Extreme coś? A to jest Bałdyga. Dobrze, mamy majcie, bo tu się czają. Jacyś by chcieli ukraść naszą furę. No i koło tego patrz, jak tu masz miejsce ładne.
O, kto wystaje?
Kto? Nikt nie wystaje.
Jak to nie jest BMK.
No to mi zdaje ci się. Tacy nawet nie namalowali tego, ale bo nie wiedzieli, że tu Becia jedzie, nie?
Tak.
O, i tu jest masarnia. No a my już jedziemy. Zrobiliśmy małe zakupy w Aldim. I w takim małym, małym, zoologicznym, nie?
Tak.
Na próbę. A dała ci pani na próbę jakieś te?
Ta dla Majci mi dała chrupki.
Dla Majci, nie? Zobaczymy, czy będzie chciała jeść, czy nie będzie chciała.
Zobaczymy, czy będzie jeść. I tutaj, no pani mówi, że niby są te takie lepsze te karmy, no to zobaczymy, tak?
Mhm.
I w ogóle dla Bartusia wzięliśmy dwie na spróbowanie suche karmy. I wzięliśmy dla Majuni puszki na spróbowanie, saszetki i suchą karmę pani dała w gratisie do spróbowania.
Czekaj, bo cofnie.
Także zobaczymy. Pokażemy wam w domu.
No dawaj tym białym, na co ty czekasz? Nie zdążymy. Tu też te ronda, te nasze ronda takie malutkie.
No.
Tu wyjechać, nie? To jest ciężko.
Ale już jest chyba 15, Artur.
No.
Dlatego też jest tak ciężko.
<laughs> Dziewczyna myślała, że zdąży.
No, pani. No, a ty prawie.
Prawie jej się udało. Także jedziemy tędy, bo już przez miasto nie idzie przejechać. Dzisiaj macie wycieczkę krajoznawczą długą. Ale jest fajna pogoda, no jest pięknie, cieplutko.
Chcieliśmy, słuchajcie, kupić troszkę kiełbasy.
No.
Bo ja patrzę, a tam w lodówce są tylko dwie, a jak to się nazywa? A ja wolę sobie teraz wybrać kiełbasę, jaką chcę, bo jak okaże się, że będzie tak ciepło i chcielibyśmy na działkę jechać i zrobić, wiecie, zjeść tam kiełbasę sobie, bo ognisko na pewno rozpalimy, czy nawet na rybach, to okaże się, że będę musiała kupować kiełbasę taka, jaka będzie w sklepie, tak?
Tak.
No, a nie taką, jakbym ja kupiła, gdybym miała czas i sobie poszukała.
No, a wtedy kupuje się co jest.
Tak, wtedy kupuje się co jest, więc ja zawsze wolę mieć
Zamknij okno.
choćby nawet zamrożoną, to wolę mieć po prostu, ale taką, którą ja chcę i...
Ale jeszcze ludzi nie widać na działkach. Jeszcze jest przymarznięta ziemia. Bo w nocy jeszcze mróz jest.
No.
To jeszcze nie grzebią.
Nie, jeszcze tak nie. No i w ogóle to dzisiaj to jest chyba pierwszy dzień, że jest tak ładnie.
No fajnie, cieplutko.
Tak, dzisiaj jest w ogóle pierwszy dzień.
Właśnie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, to to wyschnie wreszcie. Co nie? Bo tam to w tej glinie.
No. Nie, bo tam też pani właśnie pyta, dlaczego? No ja już mówiłam tyle razy, dlaczego nie jedziemy na działkę, kiedy u nas jest mokro? Bo jak wejdziemy na działkę, mamy gliniastą ziemię, to my zostawiamy okropne wgłębienia, jak chodzimy w gumowcach, a po drabinie czy po czymkolwiek zostają okropne wgłębienia. I później kosiarką kosić tą trawę, to jest masakra, bo po prostu nóż uderza o ziemię, tak? Od kosiarki. Bo się robią takie dziury, dlatego u nas na działkę wchodzimy tylko wtedy, kiedy można wejść, żeby nie robić dziur na trawie.
Tak jest.
No i jeszcze coś jeszcze miałam. A jedna z was się pytała, jak remont ściany. Mówiliśmy wcześniej, remont ściany nie zaczniemy wcześniej niż latem.
My remontu ściany nie będziemy robić.
Ale w ogóle cokolwiek, żeby z nią zrobić, na przykład odgrzybić czy cokolwiek, my to zrobimy, ale latem, teraz nie, bo ja nie będę otwierać okien. My nie mieszkamy w domku jednorodzinnym, że możemy z góry na dół się przenieść, tak? A te środki takie grzybobójcze, to one są szkodliwe i musimy też mieć pod uwagę, że mamy Bartka i Maję, gdzie ich nosy są bardziej wrażliwe niż nasze.
A ściany nie możemy robić, bo to nie jest nasza robota.
Bo tak, od zewnętrznej strony to nie do nas należy.
Tak.
Będzie teraz zebranie, to ja poruszę ten temat, ale to nie, ja nie będę robić ściany zewnętrznej budynku.
To jest blok. No i zresztą jak?
No. A w środku tak, coś tam po tyle, ile damy radę zrobić, to my zrobimy, ale ściana musi przede wszystkim wyschnąć, a teraz jeszcze nie wyschnie, bo jest zimno, mróz, ta ściana jest zawilgocona, więc musimy poczekać po prostu, aż będzie lato. Lato będzie, wtedy się właśnie cokolwiek tam porobi, okna będą otwarte od rana do wieczora, to wtedy tak, a nie, że ja się nie potruję i nie potruję psa i kota.
No.
Już przecież były te przypadki, co ludzie co chcieli wytępić? Szczury? Czy myszy i się potruli?
No.
No. Także ja to trzeba robić z głową. Ja nie będę teraz pryskać na grzyb, żeby się w nocy udusić.
Albo no to się człowiek się otruł normalnie.
Pochwal się, co masz i działa.
Tak, mam w końcu te owiewki, w końcu mnie no, w końcu mnie nie razi po oczach.
Ty ci niepotrzebna. O. Naprawiłem. Do takiego samochodu znaleźć owiewki to jest ho, ho.
Tak, bo to taki samochód, że ho, ho.
Nie, bo już tyle lat ma. No.
No to dlatego mówię, że to taki samochód, że ho, ho.
No ho, ho, 400 zł owiewka, że jak się znajdzie. A ja zrobiłem za ile? Za dychę?
No coś tam porobiłeś, ja tam się na tym...
Pokleiłem, polutowałem, po tego. Zrobiłem? Zrobiłem.
Patrz, jakie żółte ma.
No, bo to postojowe.
Aha. Także jedziemy jeszcze na osiedle, zobaczę tam do mięsnego. Zresztą w ogóle ja dawno nie, żeśmy kiełbasy czy czegoś takiego, jak hole zakupowe widzicie, to my rzadko kupujemy, bo tak, mieliśmy jeszcze w słoikach, teraz zrobiłam salceson. Jedna z was się pyta, czy salceson można mrozić. U mnie w domu babcia nie mroziła salcesonu. Chociaż mieliśmy, tak jak mówię, taką wielką tą zamrażarę, to my żeśmy nie mrozili. Babcia co robiła salceson, jak było świniobicie, do słoików i ona pasteryzowała.
A ja nie wiem, nie znam się.
Ale salcesonu nie mroziła. I ja też nie próbowałam, więc nie wiem, bo po prostu mi szkoda. By trzeba było, wiesz co zrobić? Plasterek salcesonu zamrozić i rozmrozić i tak.
Zobaczę, czy to się da jeść.
I czy to się później da jeść.
No i tam, gdzie byliśmy w Aldiku, to doszedł jeszcze jeden malutki punkt garmażeryjny, czyli kebab.
No, widziałam kebab.
Kebab stoi, budka też.
To my tak...
My nie, nawet nie podchodziliśmy.
No my tak nie... Nie, bo my tak nie za bardzo zainteresowani jesteśmy kebabem. O, gdyby tam sprzedawali swojską kiełbasę, takie to tak, to byśmy podeszli. Ale do kebabu to raczej dla młodych.
Ale BMK obity cały łok. Tam pojechała. Ludzie ze szkoły, chłopaki i dziewczyny. Z mojej szkoły.
A nie, u nas nie, bo to jakoś teraz ferie powinny się zacząć.
Ale to zależy, które województwo. Nie mają wszystkie razem. A pan jak daleko trzyma wózek? To nie jego. <laughs> Co nie? Także chyba pokażemy jeszcze w domu, nie? Z Aldika, co kupiłaś. I na tyle będzie. Ale słoneczko.
No, my już w domu.
Tak, my już w domu. Już wam mówię, co kupiliśmy.
Aldim.
W Aldiku, tak. Taki papier toaletowy kupuję, on kosztuje 25 zł, ale to jest, słuchajcie, kawał papieru. To nam wystarcza i wystarcza. Nie jak te za 7-8 zł, że jest chwila, moment i tego papieru nie ma. Tak, dwa razy, a 25 zł ten papier. Dwa razy musztarda. Taką wziąłeś, widzę, ostrą. I wziąłeś jeszcze stołową łagodną po złoty 50 musztarda.
Łagodną.
Sól jodowana złoty 79, bo soli też nie mamy. Chciałam inną, ale nie było, tylko była taka. Także sól jodowana. Makaron wzięłam za 3 zł 29 groszy. Takie o niteczki. Ja lubię taki makaron ugotować, a później podsmażyć sobie tam kiełbaskę i tak z kiełbaską zjeść. Także makaron, w ogóle lubię te niteczki. Dwa razy mąka Basia tortowa, mąka 5 zł. Dwa razy taka ekstra tortowa.
Mhm.
Wiem, są tańsze po 2 zł, ale jednak do dobrego ciasta musi być dobra mąka. Tak jak piekarze mówią, nie z każdej mąki będzie chleb. Tak samo jak nie z każdej mąki będzie dobre ciasto. Musi być dobra mąka. Kiełbasę jedną tylko teraz, słuchajcie, tak, kiełbasa śląska to tu jest tak, z szynki, 100 produktu ze 105 gramów mięsa wieprzowego z szynki i ta kiełbasa szynki kosztowała 15 zł i tutaj jest tej kiełbasy 45 deko.
Z szynki, no.
Także taka i kiełbasa, słuchajcie, parówkowa też wjechała z szynki. Ta kiełbasa kosztowała 13 zł. Tu takie po dwie były, tylko o dwie już nam tutaj będziemy jeść, bo żeśmy dzisiaj jeszcze nic nie jadli, a jest godzina 16.
16:15, no.
A my żeśmy jeszcze nic nie jedli. Kiełbasa głogowska za 12,50. Taką wzięłam. Też, że ten 100 produktów ze 106 gramów mięsa wieprzowego.
Mhm.
Także taką głogowską.
Widzicie, no.
Ta kiełbasa, któraś z nich pójdą, na pewno 2 i 2 pójdą, albo 3 i 3 pójdą do zupy. Tutaj już się właśnie gotuje ta cieciorka. To będzie taka grochówka a la cieciorka. O, coś takiego zrobimy. Później tak, wziąłeś dwa razy cukier. Cukier kosztował 3 zł za kilogram. Ziemniaki uniwersalne po 7 zł za kilogram. Takich trochę ziemniaków wzięliśmy. Pomidory były po 7,49 za kilogram, więc wzięłam Troszkę, bo dobra cena, tak? Tam jeszcze trochę jest, zanim te dojrzeją, to akurat tamte zjemy. I jaja wzięłam dwa razy. Wzięłam te ściółkowane, dlaczego? Dlatego, że te z wolnego wybiegu po prostu były już ostatnie, nie było więcej, więc wzięłam te ściółkowane, a szukałam właśnie elek, dużych jajek.
Mhm.
One były w takiej samej cenie, więc wiadomo, że wzięłabym ściółkowane z wolnego wybiegu, ale nie było i one kosztowały 12 zł. Nie będziemy się z Wami żegnać, bo zaraz jeszcze to pochowam i pokażę, co jeszcze kupiliśmy dla Majuni i Bartusia w sklepie tym, co mówiliśmy.
Ten mały zoo.
Mały taki dla zoo, czy coś takiego.
No. Dobra.
I słuchajcie tak, dla Majuni wzięliśmy takie coś.
Do spróbowania.
Słuchajcie, nie będę wam mówić ceny, bo nie pamiętam po prostu jakie. Takie nam pani poleciła, to wzięliśmy dwie do spróbowania. Dla Majci dostała taka z rybą. Zobaczymy, czy zje. I z innej firmy jeszcze Bult. No zobaczymy z indykiem.
Mhm.
Dla Majci jest jeszcze z kaczką. To jest do spróbowania. Kaczucha, zaraz jej damy, to spróbujemy. A to jest dla Bartusia. Właśnie takie maciupeńkie, bo my musimy. Jedna jest taka karma maciupeńka i druga pani nam zaznaczyła, to jest inna karta. Karma. Tylko kartką nam zaznaczyła, żebyśmy wiedzieli. O, tu nawet nam napisała. Tu jest kurczak, 70% mięsa. Więc zobaczymy, czy Bartuś będzie chciał te karmy zjeść. Wiadomo, że jeżeli nie zje, to Majcia zazwyczaj...
A to jest za darmo, nie? Ta próbka.
Tak, ta próbka jest za darmo, więc zobaczymy, czy nasza Fruziunia będzie chciała tą karmę zjeść. Tutaj ta miska się sprawdza. Jest ekstra. Więc zobaczymy. Jeżeli będzie jeść, no to pójdzie się jej kupi i już. Niech je dziewczyna. Czekaj, bo dziewczyna bierze się za drugą miskę. Patrz. Wzięła w pyszczek i wychodzi?
Fruzia!
Nie.
Chodź no, spróbujesz karmę nową.
Chodź.
Chodź. Chodź, Fruzia, spróbujesz. Pani dała ci na spróbowanie.
Spróbuj, czy ty to zjesz z kaczką. Patrz, jak ona je. No i widzicie, ktoś by pomyślał, że my jej nie chcemy kupić.
Z jedną z lepszych karm pani jej dała.
Nie chcę.
No i widzicie, i się cofa.
Nie chcę tego skaczki. Trudno.
No a kto by powiedział, że my jej nie chcemy kupić?
No.
Kupujemy jej naprawdę dobrą, no nie ruszy i koniec. Wiecie co, mi się zdaje, że oni do tych tańszych karm, Artek, to jest tak jak z fast foodami, wiesz? Do fast foodów dają coś takiego, że ludzie się przyzwyczajają, a to, co jest dobre, zdrowe, to nie za bardzo. Cicho. Jak zje, to my jej kupimy.
No coś tam je.
No to może się przekona.
Dobra.
Dobra. I to by było, słuchajcie, na tyle.
Na tyle.
Tak, tak. Fruzik idzie.
Rusiek idzie do miski.
Tak, Fruzik idzie do miski.
O, wszyscy są na miejscu.
Tylko Bartuś oczywiście szybę, co nie?
No.
Bo, ale no próbujemy mu chociaż tą suchą karmę zmieniać, bo wiadomo, że każda ma różne witaminy.
Mhm.
Dobra, paróweczka się już zagrzała i będziemy zajadać i będziemy się z wami żegnać, kochani.
No. No. Także żegnamy się z wami.
Żegnamy się, dziękujemy za wszystkie komentarze, jak zawsze.
Łapki, subskrypcje, dzwoneczki.
Łapki w górę, dziękujemy. Tak, bardzo.
Także żegnamy się z wami.
Tak, do zobaczenia, pa pa.
Do zobaczenia. Pa, pa.